Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, jestem Nonem, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale przybywam do Was z kolejnym filmikiem z serii Tak czy nie, tym razem weźmiemy sobie na analizę, jak widzicie tutaj, edycję limitowaną gry Cuphead. Ale na wstępie chciałem Was serdecznie przypomnieć o mojej stronie internetowej grywalnie.pl, gdzie macie tu wszelkie informacje, oferty i wszystko, co potrzebuje tutaj kolekcjoner, więc zajrzyjcie tam koniecznie. Jeżeli nie widzieliście poprzednich filmów, to też je sprawdźcie. Edycja, którą widzicie, generalnie zawiera to, co ja znalazłem na stronie producenta, bo ogólnie były jakby to dwa opisy. I dwa opisy troszeczkę się wykluczały względem zawartości, jednakże ja wziąłem zawartość z tej oto tej grafiki i tego się na razie trzymamy. Więc tutaj mamy grę w wersji fizycznej na wybraną platformę, dlatego że to wydanie będzie dostępne na Nintendo Switch, jak i również na PlayStation 4. Premiera gry zaplanowana w tym oto wydaniu jest na 20 czerwca 2023 roku. I mamy tak, grę i tą oto ruchomą drewnianą figurkę, która wygląda śmiesznie, dziwnie. Pewnie większość stwierdzi, że jest do dupy, ale jak usłyszycie cenę, no to wydaje mi się, że warto jednak to zakupić. I kolejną rzeczą mamy tutaj kartę członkowską, która wygląda w ten oto sposób. Takie coś, pewnie po prostu tu będzie zwykły kartonik, nie żaden laminat. Dalej, co tu jest? Dwustronna okładka zaprojektowana przez studio MDHR, nie mam pojęcia, co to jest. Wygląda to tak, okładka bardzo ciekawa, fajna. I tutaj jest rozkładana mapa wyspy. To było w jednym z opisów, ale to zaznaczyłem na stronie, że to jest do potwierdzenia. Nie mam pojęcia, chyba tego nie ma. I mamy tu jeszcze 6 kart, które są po tej oto stronie. Tak one wyglądają. Nie wiadomo jakie wielkości, jak to będzie wyglądać, jakie wielkości jest ta oto figurka. Nic tutaj, żadnych dodatkowych informacji nie mamy. Ale tak, wydanie może nie zachwyca. Nie ma jakichś tam ultra super rzeczy w środku. Ale tak, jest to limitka, jest limitowane wydanie. Mamy na PlayStation 4, Nintendo Switcha. Wygląda po prostu ciekawie. I słuchajcie, zostało wycenione w zależności od sklepów od 240 zł. Niezależnie czy Nintendo, czy PlayStation 4. Więc idąc po prostu logiką obecnych gier i to, w jakiej są cenie sama gra czasami, zobaczcie, patrzcie na to z tej strony, macie czasami samą grę za 300-350 zł. Tu mamy za 240 zł całą tą zawartość z jakąś figurką, która troszeczkę jest przyćpana, ale wygląda ciekawie. Ja to wydanie zamówiłem, bo w tej cenie bardzo rzadko się zdarzają rzeczy i wydaje mi się, że to może być tak ciekawym, po prostu śmiesznym dodatkiem za rozsądne pieniądze do kolekcji. I Wam chyba też to radzę w tym oto szybkim, krótkim materiale. Dajcie mi znać, co Wy w ogóle sądzicie o tej edycji. Wydaje mi się, że taki przerywnik może być Dość sympatyczny. No ale ogólnie ta figurka troszeczkę wygląda na taką, jakby coś jej się <laughs> tutaj stało, bądź za dużo jakiegoś towaru, czy czegokolwiek innego. A najlepsze jest to, że na oficjalnym na Amazonie to ona chodziła chyba na stronie producenta za 60 euro, czy 280 zł, a ona z 238, w zależności od sklepu, bo jeszcze macie Media Expercie za 250, więc w sumie to samo wyjdzie na Game Infinity. I tak, jeżeli chcecie właśnie zakupić tę edycję, to wejdźcie do linku, który jest w opisie. Tutaj jest od razu przekierowanie do działu edycja limitowane, bądź do dedykowanego wpisu dla tej edycji. Więc tutaj mam wpis cały, tutaj mam dedykowany dział, mam gdzie są ostatnie wpisy do danej edycji, plus tabela cen i czasami też wszystko jest po prostu wrzucone tutaj i macie tutaj właśnie obecne sklepy, w których jest dostępne. Staram się na bieżąco to uzupełniać wraz z linkami odsyłającymi, więc sobie zobaczcie, będzie bardzo miło i też możecie tutaj pisać swoją opinię. W każdej edycji, w każdym tutaj dziale znajduje się możliwość zaopiniowania jej i też będzie fajnie, jeżeli z tego skorzystacie. Pamiętajcie też o figurce Dead Space'a, filmik był poprzedni, też są oferty, też warto tam zajrzeć. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten króciutki materiał. Tak więc dajcie mi znać, co wy sądzicie o tej edycji, czy ją kupujecie, czy też nie. I cóż, widzimy się w kolejnych filmach serii Tak czy nie na moim kanale, bo jeszcze powstaną zapewne 2 lub 3, tak jak wam w ostatnim obiecałem. Będzie też unboxing edycji kolekcjonerskiej ze Star Warsów dzięki jednemu z widzów. I wydaje mi się, że teraz to byłoby na tyle. Tak więc pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, strona internetowa, pozostałe media i jesteśmy w kontakcie. Trzymajcie się, cześć.